Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Bricks by Raf. Dzisiaj odwiedzimy Danię i Billund i będziemy w LEGO House. To co? Zaczynamy! LEGO House został oddany do użytku w dwa tysiące siedemnastym roku i chwilę po jego otwarciu pojechaliśmy tam z Jakubem i właśnie zaraz pokażę Wam filmy i zdjęcia z tak naprawdę z chwili po otwarciu tego budynku. Został on zaprojektowany przez Bjarke Ingels Group, czyli biuro, o którym opowiadałem Wam w odcinku o architekturze, bo o tym modelu też opowiadałem Wam w tym odcinku. No i co? Zapraszam Was na wycieczkę. Co ciekawe, dach LEGO House posiada kolory, które są odzwierciedleniem tak naprawdę kolorów klocków Lego, więc wygląda to naprawdę imponująco. E, oczywiście po całym budynku można chodzić, można wchodzić na każdy poziom. Na samej górze mamy odzwierciedlenie bricka dwa na cztery i e, stady są świetlikami, które doświetlają wnętrze tego budynku, także wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. E, na parterze, na głównym placu tak naprawdę mamy molding machine, czyli tą maszynę, która formuje klocki i ona cały czas działa i cały czas formuje czerwone briki dwa na cztery i każdy, kto przyjdzie do LEGO House, dostaje sześć takich brików i informację o tym, ile milionów kombinacji może zrobić z tych brików. Także bardzo fajny prezent uważam i bardzo fajna pamiątka z LEGO House.
W środku, w budynku mamy drzewo kreatywności, Tree of Creativity, po angielsku oczywiście. E, I to drzewo jest całe zbudowane z klocków Lego i na każdej gałęzi tego drzewa, dookoła niego oczywiście możemy wychodzić takimi rampami i schodami, e, na każdej gałęzi drzewa mamy scenki rodzajowe zbudowane z klocków Lego. Z Lego City, jakieś inspirowane oceanem budowle, inspirowane Star Warsami, kosmosem. Tak naprawdę wszystkie serie Lego są w jakiś sposób tam e, pokazane. Także bardzo ciekawe, zaraz to zobaczycie na zbliżeniach. W środku w LEGO House mamy dwadzieścia pięć milionów klocków Lego w przeróżnych konfiguracjach. Prze-, podzie-, oczywiście cały budynek jest podzielony na działy, więc w każdym dziale jest, e, są różne klocki odpowiedzialne i wykorzystywane do różnych celów. Mamy ogromne makiety miast, nabrzeży, e, portów. Mamy miejsca, gdzie możemy zbudować roboty i obsługa LEGO House pomaga nam w zbudowaniu jakichś ciekawych robotów, które są, wykonują jakieś ciekawe funkcje. Mamy miejsca multimedialne, gdzie klocki Lego połączone są z technikami, e, które umożliwiają skanowanie tych klocków. E, na przykład na parterze jest też knajpa, która, żeby zamówić posiłek, musisz go zbudować z odpowiednich klocków Lego, bo na przykład żółte klocki oznaczają frytki, e, czerwone oznaczają mięso, a zielone oznaczają warzywa. Także naprawdę cały ten budynek jest wypakowany klockami i w bardzo fajny sposób są one wykorzystane do przeróżnych celów. Na ostatnim poziomie mamy tak naprawdę zaprezentowane wszystkie ciekawe moce, które zostały przysłane do Billund, do Danii, które zbudowali fani Lego.
No? Yeah. But uh, great machine.
Thanks.
Come on, Daddy.
Mamy w podziemiach niesamowite archiwum, które przedstawia wszystkie zestawy LEGO od samego początku powstania firmy do dnia dzisiejszego. Niektóre zestawy są realnie tam zbudowane, ale oczywiście jest ich taka ilość, że nie wszystkie mogły być tam zbudowane w tym miejscu, więc są ogromne ekrany multimedialne, w którym każdy zestaw, który powstał kiedykolwiek z LEGO, jest zeskanowany w trójwymiarze. Można go otworzyć, zobaczyć, jakie ma klocki. Naprawdę to jest coś niesamowitego dla fanów LEGO.
To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta wirtualna wycieczka po LEGO House w Billund w Danii. Prawdopodobnie będzie jeszcze update tej wycieczki, jak z Jakubem pojedziemy do Billund niedługo w ramach wygranej oczywiście w LEGO Masters. Tymczasem zapraszam Was do komentowania, subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Siema! A ja zapraszam Was na kolejny odcinek z gościem specjalnym.